Dzień dobry ziomki, to dzisiaj Kuba.
Pomieszałem trzy składniki, położyłem na przypieczoną krótki chlebek.
I dzisiaj nagrywamy znów o Scary Teacher.
Zrobiłbyś mi tak jeszcze jedno?
Jeszcze jedno z taką cebulką.
Dobra, wchodzimy.
Chodzi ci o hummus, serek.
I pokażę wam,
To?
Sadzoneczka? Co, choineczka?
jak
Co?
A może to by na tego, na pędzel.
na drugiej mapie pokażę wam dwa poziomy.
Wyniesiemy później ten fotel na górę, bo to tak pasuje jak...
Nie siadło.
No.
Dobra, wchodzicie tu.
Tablecik.
To później muszę przejść, bo jeszcze nie wiem, o co w tym chodzi.
Jeszcze ja wodę ostry, żeby wzięła, bo jak stanie przechwyci, to ja połowę ogórków nie będę miał.
To reklamy, nie przejmujcie się.
A kto to dzwonił?
Kubisiowa.
A, ci od jabłek?
Nie, ci od pieniędzy lewych.
Dobra.
W postaci 7 tysięcy.
I teraz zaczynamy rundę pierwszą.
Później daj mama drzemkę teraz, chodź do mnie, przytul się.
Na tym dałem, to jest połowę sukcesu, to jest dobre gadki.
Dobra, już wiem, co tu chodzi, bo ja tu przechodziłem, ale chcę wam pokazać.
O to wszystko ma z połowy gadki już. Z gadki to tutaj ten kominek to jest tak zwana gadka.
Jak ktoś nie wie, tego nie przechodził, to wam pokażę.
Ta głupia Jagoda nie odbierze przecież teraz.
No, w kuchni pewnie siedzi. Dobry barszcz.
Dobry? Pikantny? O Jezu, ze śliwką trochę.
Tak, a Kuba. Nie ma już uszek? <laughs> Ja bym jeszcze zjadł,
Dobra.
Kubuś, ale pikantny, taki pikantny barszcz.
ale jak uszek nie ma.
O, ja uwielbiam taki.
Mówi, zjadłbym jeszcze.
Wiesz, jutro zjemy? Powiem babci, żeby nam wiaderko całe nalała.
Mówi, Kuba, zjadłbym jeszcze, ale uszek już nie ma.
No dobra, teraz idziemy tutaj. Bo to są nożyczki, bo będą nam potrzebne.
Jutro jemy, nie, Kuba?
Bo będą nam potrzebne nożyczki. A jeszcze jedno. To dobra.
No cześć. Ty jesteś w poradni czy w domu? Za chwilę przyjedzie tam pan Kubiś z panią Kubisiową i będą dla mnie mieli prezent w postaci ogórków. Słucham? Jaki zespół szyjny?
A nie wolno tego wejść.
A.
Dobra.
Aha, zespół szyjny. Czyli chlor, tak?
Zapomniałam wam powiedzieć.
No nie wiem, jakieś tam ogórki dla mnie mają, to odbierz, bo ja jeszcze muszę na wizytę jechać, to nie dam rady.
Z 20 łapek w górę, subskrypcja i dzwoneczek, to nagram kolejny film.
Nie no, dyżur mam jutro, Wigilię, a dzisiaj jeszcze muszę tutaj przyjechałem ogarnąć trochę w domu, posprzątać po tego i jadę na jeszcze. No tyle co trzeba, bo my nie marnujemy jedzenia, bo jesteśmy chrześcijanami.
Ach, niestety nas złapali, przepraszam was. To jeszcze raz.
No, tak.
Spytają, o której Wigilia ta.
Pyta się Irena, o której Wigilia ta. O 6 najwcześniej, bo chodzi, żeby nie uciekli o 7.
Dobra. To jest znów reklama, nie przejmujcie się.
No, dobra. Odbierz od państwa Kubisiów te gifty tam, okej? I zjedz wszystkie, aż ci wyjdzie, wiesz. Dobry podobno patrz, mówi Kuba. On się rozłączyła. No, z nią się nie da rozmawiać po prostu. On powiedziała, co ma do powiedzenia.
Dobra.
Ale po co jak ona pracuje, a ty tak, już taki moment jak zaczynasz, to się pan dobry. No dobry barszcz, jak ona przyjmuje, to będzie o barszczu gadał teraz.
A to nie ma znaczenia, bo i tak się rozłączyła, co ja mówię.
Z Guśką rozmawiałam, Bartek rano przyjedzie, jutro prezenty przywiezie.
O Jezu.
Dobra, ja zrobiła rysunek.
No i co? No i co?
No nic, już mały dopiero przestał wymiotować dzisiaj od poniedziałku.
Dobra.
A ten miał takiego zielonego gluta koleżka?
Idziemy.
No trochę ma.
Dobra, do garażu.
Podejrzewają, że żona Macrona urodziła się mężczyzny i przeszła operację. Płci. Misiek, moja mama! Spadnij zaraz on. Moja mama!
Boże, czy to mucha chodzi tam?
Co?
To mucha czy pająk?
Dobra.
Wąż. Dobrze grzejemy, jak się muchy budzą. To jest mucha gnojówka.
Zabieraj stąd ten pusty do butów psi łeb i daj mi wreszcie spokój.
Aha, dobra, idziemy tutaj.
Nie, John, nie rzucę ci patyczka, żebyś go złapał.
A, wiem, co jeszcze potrzebne.
Artykuł, John. Piszą, że właściciele nie naśladują swoich zwierząt.
Dobra.
<laughs>
John?
Chcę, żeby podrapać go po brzuszku.
Potrzebny nam łosoś
John, to nie jest śmieszne.
i klej.
Z życia wzięte.
Mam uczucie, że chociaż nie jest dobrze, to będzie jeszcze gorzej.
Słyszałeś to? To <laughs> jest tego stewardessą. 400 pasażerów i tylko 200 obiadów załadowano na lot Helsinki-Toronto. Linia lotnicza popełniła błąd, a załoga znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Jednak jedna z inteligentnych stewardess wpadła na wspaniały pomysł.
Dobra, teraz idziemy tutaj.
Zdaje się, że
Około 30 minut później
Macie tutaj drzwi.
dla psy.
lotu nerwowo ogłosiła: Szanowni Państwo, nie wiem, jak to się stało, ale mamy 400 pasażerów na pokładzie i tylko 200 obiadów.
Coś mi mówi, że to przeciwnik twoja sprawa. Muszę rozgryźć, co tu się dzieje.
Każdy, kto by był na tyle miły i zrezygnował z jedzenia dla kogoś innego, otrzyma darmowy alkohol bez ograniczeń przez cały lot.
Można żywcem
Jej następne ogłoszenie <laughs> zostało wydane 6 godzin później. Szanowni Państwo, jeśli ktoś chce zmienić zdanie, mam jeszcze 200 obiadów.
Dobra.
<laughs> Morał z tej historii: pijący mają bardzo wiele dobrego serca.
O. Nie, to nie.
<laughs>
Znalazłem czat
O, tu jest, o, właśnie tu jest miś.
O, patrz, patrz, to jest miłość.
Garfield nie wie, że
Nie! To jest moja mama!
Oj, robicie tak. Macie tu oczy.
Nie no, weź, o Jezu, przynieś chustkę, bo mi
Ha!
Przynieś chusteczkę, bo zaraz wejdzie na mnie.
Dobra.
Nie wierzę się.
Teraz robicie takie coś.
Czekaj, poczekaj,
Fan 99
Zjadłeś to?
Nie, weź, no buzi ma, weź.
źle napisał i ma być przed
Tu.
Takie coś.
R.
Dmuchaj.
Takie.
Jeszcze.
Przenosi się przez chwilę na inny, to muszę trzymać ich w Skąd Boże w sam raz na Johna.
Jeszcze. Czyja to jest moja mama? Moja? Moja mama. Moja mama.
Chusteczki, chusteczki.
Wszyscy zjadli.
Często jestem umówiony na przegląd auta jeszcze tam.
I ona tu przyjdzie.
Dwie rzeczy się psują w tym Volvo. Kurwa, trzeba się chyba pozbyć go powolutku.